Aloha dziki, witam Was w dzisiejszym nagraniu. Opowiem Wam o programie, za który normalnie zapłacilibyście 50 zł miesięcznie, czy dzięki temu będziecie mogli zrezygnować ze Stravy i mieć te same dane, a nawet ich więcej. Czy jeśli osoby, które korzystają z Training Peaksa, też będą mogły przerzucić się na ten program. Pomoże on Wam analizować Wasz trening, a także zajrzeć sobie troszkę bardziej w szczegóły. Ja Wam dzisiaj opowiem nieco właśnie, co warto analizować, w co warto zajrzeć i jak wygląda ten program od wewnątrz. To jest przede wszystkim również dla moich zawodników, żebyście wiedzieli, gdzie sami możecie sprawdzać swoje treningi, na co zwracać uwagę. No i tu podamy właśnie kilka fajnych przykładów, do których teraz właśnie przejdziemy. Oglądajcie! Przede wszystkim pierwsza rzecz, którą możecie właśnie zauważyć, to jest to, że pojawia się od razu fajny kalendarz. W ten kalendarz wchodzicie, tutaj macie każdy swój profil, ja tutaj mam masę swoich zawodników, więc wchodzicie w Activities, no i macie cały kalendarz od poniedziałku do niedzieli, każdy tydzień z osobna. Widzicie poszczególne aktywności w danym właśnie tygodniu. Tutaj możecie jakby mój profil nie jest do końca aktualizowany, nie ze wszystkim właśnie biegam, więc nie wszystkie są aktywności tutaj zawarte. No ale tutaj widzicie jednego z zawodników właśnie kalendarz. No i tutaj jasno widać, właśnie fajnie, macie tydzień cały. No i w nim od razu widać, ile godzin było właśnie biegane, ile kilometrów, czyli 62 kilometry przebiegnięte, 4 godziny przespacerowane, łącznie 21 kilometrów, bieganych 62. No i między innymi są takie dane jak load, czyli ciężkość tego treningu, ciężkość wykonanego właśnie treningu pod względem takiego stresu dla organizmu, jak to było, jaka jest odczuwalność tego właśnie treningu, spalone kalorie, nagrane oczywiście, tylko te nagrane wysiłkowo, więc jeśli jesteście geekami, lubicie sobie nagrywać, chcecie sobie wszystko dokładnie mierzyć, więc każdą aktywność musicie sobie odpalać lub aktywność tylko tą sportową. Ja polecam, w zależności, zresztą nie polecam, ja nie jestem takim zafiksowany mocno w każdej tej aktywności. Ja dużo bardziej rozumiem swój organizm, a jakby interwalsa też wykorzystuję po to, żeby zobaczyć, czy ktoś nie oszukuje na treningach lub czy dokładnie dobrze te treningi wykonywał, bo być może często być tak, że nie poszła jakaś życiówka lub start i warto spojrzeć, co się działo wcześniej. No i tak parę razy tu wyszło, że dużo zawodników biegało za szybko, no i niekoniecznie te życiówki się właśnie trafiały. No i to właśnie trzeba było, dzięki temu programowi można było właśnie wyciągnąć. Tutaj widać, ile czasu zawodnik spędził w każdej strefie. Tutaj też jakby zwracam się do Was z taką uwagą, że to musicie mieć bardzo dokładnie, dobrze sprawdzony swój organizm i dobrze wprowadzone dane, żeby to się zgadzało. Traktujcie część tych rzeczy bardzo poglądowo, ale najważniejszymi rzeczami, które przede wszystkim możecie sobie analizować, to jest przede wszystkim analiza każdego pojedynczego treningu, czyli wykonujecie jednostkę treningową. Tutaj mamy akurat zawodnika 26 maj, łącznie przebieg 14 km 230 metrów, zajęło mu to godzinę 3 minuty, średnia prędkość 13,3, climbing, czyli również mamy pokazane, ile jest tego nabiegu, ile jest elewacji, więc dla biegaczy górskich czy osób jeżdżących tutaj na rowerach, no to będzie bardzo przydatna właśnie również dana. No i tak jak widzicie, automatycznie program też wyłapuje pewne interwały, które tutaj widzicie, czyli 10 razy 3 minuty po 3:30. No i jak widzicie, też fajnie można przeczytać cały trening, więc jeśli jesteście bardzo dokładnymi zawodnikami, takimi, którzy potrafią biegać, już trochę mają więcej doświadczenia, no to tutaj jasno widać, co zawodnik właśnie robił. Niekoniecznie komputer czy algorytm tego programu wyłapał dobrze wszystko, bo jak widzicie, złapał pewną zależność 3 minuty, 20 minut, jakieś takie powtórzenia, ale tak naprawdę zaraz Wam pokażę, jak to można rozebrać właśnie na drobne części. To jest trening 24-30 maj. No i tutaj jak widzicie, w środę miało być tempo po 3:36, rozgrzewka 10 minut i 4 setki. No i wchodzimy, no i tak jak widać, jest tutaj te 10 minut rozgrzewki. Można sobie to zaznaczyć i widzimy, w jakiej prędkości te 12 pierwszych minut było wykonane, tak zaznaczyłem, było wykonane w prędkości 5,17, średnia też od razu oblicza z tego, co zaznaczyłem, 113 odbić właśnie serca.
No i cofając się, najprościej zrobić to tak. Później widać, że są właśnie te cztery przebieżki. No i to wszystko widać właśnie jak na dłoni. Im dokładniejsi jesteście, tym lepiej możecie później to odnaleźć właśnie również na tych wykresach. No i tak jak mówię, główne zadanie tutaj było 8,4 setek w tempie na 3 km łamane na 2 minuty lekko, czyli zawodnik biegnie 400 metrów w tempie na 3 km, później robi przerwę, trucht, w tempie takim właśnie easy. No i tak jak widać, tutaj niekoniecznie wszystko zostało dobrze złapane, ale jeszcze jedna rzecz, tutaj średnie tempo na 3 km miało być 3,36. No i teraz sprawdzamy, możecie sobie sprawdzić każdy swój pojedynczy właśnie interwał, również go zaznaczając i macie 80 sekund, 3,36, więc jak widzicie, no, zawodnik mega dokładnie potrafi biegać. To, co jest ważne, można sprawdzić każdy pojedynczy właśnie ten interwał. Oczywiście też nie wszystko może być dobrze szczytane, ale jak widzicie, dobrze jak to się jest w pewnych takich błędach. No i tak jak mówiłem, wchodzicie w kalendarz, znajdujecie ten swój dokładnie trening, no i możecie właśnie zaznaczając lewym przyciskiem myszki, zaznaczacie właśnie te poszczególne części, no i jasno widzicie, jak Wam poszły właśnie te poszczególne powtórzenia. No i czy spełniliście właśnie swoje zadanie w danym treningu. No i tak jak widzicie, tutaj tempo easy to 5,20, jak będziesz się dobrze czuł, może być 5,10, więc zawodnik idealnie realizuje swoje właśnie zadania. No i to jest to, o co w tym właśnie chodzi, więc sprawdzacie. Możecie sobie też wykorzystywać to jako robienie notatek, to Wam nie poszło, tamto Wam nie poszło, tu się sprawdziliście, to było za wolno. No i też jakby wracając gdzieś w pewnym momencie do tych treningów, będziecie wiedzieć, co było źle, a co mogliście zrobić właśnie lepiej. Dzisiaj jest 27 maj. Romek miał strasznie trudne powtórzenia niby. Ja wiedziałem, że da radę. No i zobaczymy, dzwonię posłuchać teraz, jak mu poszło. No witam, dzwonię zapytać, jak tam te powtórzenia, których tak strasznie się bałeś.
Adam, kurde, powiem ci, fruwam na razie.
No, właśnie widzę tutaj, że poszło.
No powiem, miałem ci dzwonić, a potem nie miałem, dobra, mówię, jeszcze nic nie ten, ale no, sam ci mówiłem, jaka to myślałem, kurde, spać nie mogłem, ale potem jak zobaczyłem, że to dam rady, to no czuję się, dzisiaj to mi się aż chciało biec to rozbieganie, wiesz?
No, właśnie w ogóle to widzę, że dużo szybciej pobiegłeś niż te 3:36, nie?
Wiem, ale ja powiem ci, że ja chciałem tak Liczyłem na 3:45, może coś mniej, nie?
Mhm. No.
Ale patrzę, przeszło i mówię, no nie, no chyba dam radę, usnę. Już sobie tak w głowie układałem, że nie ma szans, żebym na 10 skończył. Mówię, robię 12, wiesz.
No, tu widzę, że po 3:23 nawet te, co po niektóre tak.
Adam, kurde, nie wiem co ci, na razie ci jeszcze też nie dziękuję, jeszcze ci nie dziękuję.
No nie dziękuj, nie dziękuj.
Ale jesteś gość, kurczę, no tyle ci powiem.
No. Więc z takich kolejnych rzeczy, które tutaj możecie sobie zobaczyć, to jest właśnie również kadencja, a także jak widać od razu, jak jest przyspieszenie, to jest od razu inne tętno, inne są wskaźniki właśnie dotyczące wskazań odbić serca. No i tak jak mówiłem, tutaj jeszcze dodatkowo fajnie nam ten interwał znajduje poszczególne te algorytmy, ale dodatkowo można sobie je jeszcze dobrać. No i na samym dole macie altitude, czyli jakby przewyższenia. To jest właśnie przydatne dla biegaczy właśnie górskich. No i też tak jak tutaj mówiłem, można wybrać dużo większy właśnie zakres i od razu widzicie, że przez to, co zaznaczyłem, 20 minut, to jest średnia tętna 141, to na przykład jak biegniecie jakiś taki bieg tempowy 20-minutowy, to też jasno sobie możecie sprawdzić, czy dobrze to pobiegliście, właśnie, czy co było w tym źle. No i tak jak widzicie, tutaj również możecie sobie sprawdzić końcówkę, troszkę dobrać, poszukać swojego takiego tempa. No i tutaj widać, że te schłodzenie było troszkę szybsze, no ale jak jest się troszkę napędzonym, więc to są takie rzeczy, które są do poprawy, powiedzmy, ale to jedno z takich podstawowych rzeczy, więc średnie tętno również możecie sobie poanalizować. Tutaj może jakiś inny trening, średnie tętno z całej godziny, zobaczcie, tutaj też jest wyłapane. No i poszczególne właśnie też tętna na danych różnych wysokościach, na danych właśnie powtórzeniach, czy właśnie w biegu ciągłym. Bardzo przydatne może być właśnie dla Was, jeśli chcecie sobie sprawdzać, chcecie być bardziej tacy świadomi tego, jak funkcjonuje Wasze ciało. To niekoniecznie jest dla mnie jako dla trenera, tylko również przede wszystkim dla Was, żebyście sobie patrzyli, czy realizujecie zadania właśnie treningowe. Kolejna rzecz, którą właśnie tutaj można zrobić, tu mamy zawodnika, który jakby jasno określa, co to był właśnie za trening, czyli z rozpiski wpisuje Rozgrzewka 10-15 minut, 2 razy 100, więc tutaj są te 2 razy 100 powiedzmy. Nie jest tak dokładny właśnie ten wykres, bo to od razu widać, no, że jest to bardziej, nie jest tak zaawansowany zawodnik, ale nie przejmujcie się, nie o to właśnie w tym wszystkim chodzi. No i tutaj możecie sobie właśnie taki cały bieg tempowy zaznaczyć, no i widzicie jasno jakby tutaj, gdzie się zaczyna ten bieg tempowy i tak jak widzicie, to miało być 15 minut w tempie na 84-88%. Jasno zaznaczacie sobie, więc wtedy też sprawdzacie, czy wyszło Wam zgodnie z założeniami. 14 minut, średnia 4,23, tętno 165. Więc jest też możliwość opisywania tego treningu i to Wam chciałem właśnie powiedzieć, że też możecie sobie łatwiej go później właśnie znaleźć, tak jak możecie zerknąć, tu jest nawet, można sobie zaznaczyć swój wyścig. Tutaj jest na przykład poza planem, poza planem, poza planem, <laughs> czyli zawodnik troszkę niekoniecznie subordynowany. Tu jest plan treningowy, plan treningowy, plan treningowy, plan treningowy. No i też niekoniecznie wszystko czasem się dobrze szczytuje, w zależności kto jaki ma właśnie zegarek, ale tym się też właśnie tak dokładnie nie przejmujcie. Kolejna rzecz, którą możecie właśnie tutaj badać, to jest, możecie zobaczyć, to jest taka krzywa waszego fitnessu, tego jak się czujecie, tego co budujecie właśnie w sezonie. To jest właśnie wykres też również jednego z zawodnika i jakby widzicie przez cały sezon, im więcej tego loadu, czyli to co Wam pokazywałem, czyli ciężkości, wysiłku, load, czyli taki wysiłek, stres dla ciała w trakcie treningu, tym właśnie ten fitness wasz rośnie. Tutaj na dole macie z kolei swoją formę i ona czasem żongluje i lata do góry, do dołu, bo jak jesteście zmęczeni, to forma jest niższa, ale fitness jest wyższy, czyli to są, musicie przyjąć, że to są pewne zmienne, je trzeba bardziej zrozumieć. Niekoniecznie wysoki fitness to jest wysoka właśnie dobra forma. Ta forma tutaj, o to w tym chodzi, tutaj na tej dolnej części zwłaszcza, to jest to, czy na przykład trenujecie w dużym zmęczeniu. To też w zależności ile macie zebranych danych, to wtedy łatwiej jest Wam zanalizować. Im więcej tych danych, temu systemowi też łatwiej zrozumieć, jak i gdzie jesteście pod względem właśnie wytrenowania. I tutaj jasno widzicie, jakby forma poszła do góry, czyli to zeszliśmy tutaj ze zmęczenia, o tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie to pokazuję, ale jakby ten fitness ogólny wtedy zmalał, czyli no to jest pewna taka korelacja, którą też należy przyjąć. No tu macie fatigue z kolei, czyli tu gdzie jest ten pik, czyli zmęczenie. Zmęczenie To też jakby do oddzielnej analizy jeszcze będzie cały ten program, ale chciałem Wam bardziej pokazać to, na czym powinniście się skupić, czyli nad analizą swoich jednostek, nad tymi interwałami. To są takie dodatkowe fajne rzeczy, w których widać, że w trakcie powiedzmy trenowania budujecie tą formę do góry. No i tutaj możecie zobaczyć też jedną z zawodniczek, jakby skończyła sezon, co tutaj mamy, November, to jest triatlonistka, no i później jasno widać, że była budowana forma, jakby dużo było tutaj trenowane w takim high risku dosyć mocno. No i ze mną zaczęła trenować dużo lżej w połowie stycznia, też nie wszystkie dyscypliny. No i też tutaj troszkę podbudowaliśmy, ale w dużo takim bezpieczniejszych tych rejonach, nie na takim bardzo dużym zmęczeniu, co też było dużym plusem. No i raz na jakiś czas były wykonywane właśnie pewne testy, czy już wpadały jakieś życiówki, czy tam życiówki, czy jakieś pozytywne powtórzenia podczas właśnie różnych treningów. Tutaj jakby zeszliśmy troszkę z objętości, więc ta górna fitnessowa, ona zaczęła troszkę spadać na rzecz mniejszej objętości, większej intensywności. To był pierwszy start właśnie w duatlonie, tutaj kolejny właśnie start, no i tutaj kolejny start. A teraz zaczynamy znowu budować, bo będzie dużo większy, mocniejszy start, więc to też staramy się właśnie trzymać w takich lepszych ryzach. Tutaj jak widzicie, przed tymi startami staram się wrócić zawsze z zawodnikami do fresha, czyli do takiej formy, gdzie jesteście świeżi, lepsi, gotowi właśnie do swojego startu. No i ten start jest na dużo większej jakości i też nie mylcie tego, że powinniście startować właśnie w samym słupku, gdzieś tutaj na górze, w takim, bo to jest takie właśnie topowe zmęczenie. Lepiej jest właśnie później zejść niżej i tu jest właśnie ta wasza lepsza forma, czyli po tym, dlatego ten okres taki wcześniejszy, długi, budowania przez zimę jest bardzo ważny, bo wtedy budujecie swoją taką topową, dużą formę i ją później wykorzystuje się właśnie latem. No i tak jak mówiłem, tutaj można jeszcze zerknąć, są różne takie dane zbiorcze, ale to tak jak mówiłem, wszystko jest ważne pod tym względem, jeśli macie to dobrze też pouzupełniane i dobrze macie to pobadane. Nie zawsze wszystkie testy również dobrze wychodzą, więc no, to są takie podstawowe właśnie funkcje. Mi na tym zależy, żebyście właśnie wchodzili w swoje poszczególne treningi.
Weźmy na to, <laughs> weźmy na to, ciężko mi teraz wybrać tutaj jakiś trening. Sprawdzacie, czy powiedzmy to był bieg ciągły, czy był zrealizowany w odpowiednim tempie, jak wyglądało wasze sobie tętno na przykład. Sprawdzacie właśnie te interwały, czy je właśnie u Was tak widać, czy robicie to na dobrej jakości, czy jakby jest ta różnica tempa, szybkości, bo to wtedy też są te, jakby głównie to służy do sprawdzania tych interwałów, czy one są dobrze zrealizowane. No więc tak, pokrótce to jest właśnie taka analiza, czyli głównie wchodzicie tutaj w te wasze activitiesy, no i sprawdzacie sobie poszczególne właśnie dane. Normalnie, tak jak mówiłem, 10 dolców, czy to na Training Peaksie, czy na Stravie byście zapłacili za te analizy. Tutaj troszkę mi brakuje właśnie tego, że na przykład nie ma wykresu poszczególnych kilometrów, a może tego nie znalazłem, ale można wziąć, kliknąć View on Strava. No jak widzicie, no te dużo rzeczy tutaj jest nieaktywnych, za to wszystko trzeba zapłacić, a tu macie to wszystko za darmo, więc nie ma za co, kłaniam się nisko. Jeśli szukacie trenera lub wsparcia, to zapraszam Was do siebie www.adamsułowski.pl. Kliknijcie w link poniżej, jak jesteście zainteresowani większą ilością takich informacji. No i oglądajcie inne filmy. Powodzenia w Waszym bieganiu. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się i aloha, dziki, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Hej!
Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby.